Pięć najbardziej wyczekiwanych anime tego sezonu, przynajmniej według znanej i lubianej strony MyAnimeList. I serio, względem kolejnego sezonu oczekiwania są znikome. Ale o tym pewnie w którymś z kolejnych filmów. Z racji, że zaczniemy sobie od najmniej oczekiwanej serii z całej piątki, na tapet idzie... Nadmienię, że postaram się używać anglojęzycznych tytułów dla mojej wygody z racji tego, iż prościej je wymówić, a oryginalne pojawią się w opisie filmu oraz nazwach segmentów. Wracając, ostatnie miejsce z całej piątki zajmuje The Beginning After the End. Mamy tu isekai, raczej bardziej przeciętny niż wybitny. Fabuła opowiada o królu mającym wszystko prócz zaufanej osoby, nie mogącym nikomu ufać. Jegomość pewnego razu umiera. Nowość w isekajach. I jako że mamy do czynienia z isekajem, reinkarnuje się w świecie pełnym magii, gdzie nadają mu imię Artur. W otoczeniu kochającej rodziny zaczyna doświadczać tego, czego w poprzednim życiu nie uświadczył. Jednak podczas jednej z podróży jego rodzina zostaje zaatakowana przez bandytów. Co można jeszcze powiedzieć o tym tworze, to nie wiem, ale na pewno sprawdzę kilka pierwszych odcinków. Co prawda pierwszy odcinek wyszedł cztery dni temu, a ja go jeszcze nie oglądałem. Następnie I've Been Killing Slime for three hundred Years and Maxed Out My Level, sezon drugi, kontynuacja znanej i lubianej, choć pewnie nie przez wszystkich serii. Po wielu latach bycia korporacyjnym niewolnikiem, Azusa Aizawa nagle umiera z powodu poważnego wyczerpania slash przepracowania. Pozornie zmierzając do życia pozagrobowego, spotyka boginię, która obdarza ją nieśmiertelnością wraz ze spokojnym życiem w innym świecie. Tam Azusa lubi spędzać dni na farmie, chroniąc pobliską wioskę i zbijając około dwudziestu pięciu slajmów dziennie. Taki daily quest. Trwa to przez co najmniej trzy wieki. Rozeszły się jednak pogłoski o jej sile. Wkrótce różni ludzie z całego kontynentu, tacy jak smok Lajka i elf Halkara, zaczynają pojawiać się u jej progu. Niektórzy szukają bitwy, inni proszą o pomoc. Czy uda jej się zachować dotychczasowy bilans i spokojne życie? Nie wiem, choć się domyślam. Pierwszy odcinek drugiego sezonu wyszedł dokładnie wczoraj, więc śmiało można sprawdzić, czy jest to nasz klimat. Aczkolwiek ja preferuję zawsze rozpoczęcie od pierwszego sezonu, czego sam niestety jeszcze nie uskuteczniłem, ale jestem blisko.
Na przeszkodzie stoi mi jedynie czas oraz nadrabianie E N E N. Proszę o werble, bo wchodzimy na podium. A tu na trzecim miejscu kontynuacja świetnie przyjętego pierwszego sezonu Łamacza Wiatrów. Kto oglądał pierwszy sezon i odpalił odcinek drugiego, ten wie jak ja, że nie jest to klasycznie sezonowo dzielone anime, lecz bardziej jakby słowo sezon zamienić na part, bo akcja zaczyna się dokładnie tam, no dobra, może chwilę przed zakończeniem pierwszego sezonu. Dla tych, co nie wiedzą, o czym mówię, oto prolog. Od najmłodszych lat Haruka Sakura był wyrzutkiem z powodu niekonwencjonalnego wyglądu. Oczywiście nie jest to jego wina, taki się urodził, i braku umiejętności społecznych. Przystąpiwszy do liceum Furin, gdzie krążą plotki, że siła jest ceniona najbardziej, Sakura ma tylko jeden cel – zająć pierwsze miejsce. Zaangażowany w bójkę uliczną na dzień przed swoją rekrutacją, Sakura spotyka grupę swoich przyszłych kolegów ze szkoły. Zamiast zwykłego odrzucenia, jak to zawsze bywa, walczą u jego boku, pokazując, że tak naprawdę szkoła dba o ochronę miasta Makochi przed wszelką szkodą. Dlatego uczniowie nazywają siebie Bofurin. Zaskoczony wsparciem i uznaniem mieszkańców miasta, Sakurze trudno jest zaakceptować ich dobrą wolę. Mając wstępny opis, po wygraniu serii pojedynków z Shishitoren obrońcy miasta stają naprzeciwko Kel, którzy swoimi białymi kapturami przypominają mi tylko jedną organizację. Pierwszy odcinek wyszedł dwa dni temu i serio, jedyne co nam się tu zmienia, to zgraja antagonistów. Drugie, co do oczekiwań i jedyne, którego nie miałem jeszcze szansy oglądać, bo dopiero dziś wychodzi pierwszy odcinek, to Lazarus. Jest rok dwa tysiące pięćdziesiąty drugi. Na całym świecie panuje era bezprecedensowego pokoju i dobrobytu. Laureat Nagrody Nobla, neurobiolog doktor Skinner opracował cudowny lek bez widocznych wad, zwany Hapuna. Hapuna wkrótce staje się wszechobecna i niezbędna, jednak po oficjalnym wprowadzeniu Hapuna doktor Skinner znika. Trzy lata później świat się zmienia, ale doktor Skinner powrócił.
Powrócił jako zwiastun zagłady. Skinner ogłasza, że harpuna ma krótki okres półtrwania. Każdy, kto go wziął, umrze około trzy lata później. W odpowiedzi na to zagrożenie zebrano specjalną grupę zadaniową złożoną z pięciu agentów z całego świata, aby uratować ludzkość przed planem Skinnera. Ta grupa nazywa się Lazarus. Czy mogą znaleźć Skinnera i opracować szczepionkę, zanim skończy się czas? Przyznajcie sami, że fabuła brzmi przekozacko. A także jest to już któryś twór zapowiedziany, opowiadający o leku, co to wszyscy go wzięli i niesie to ze sobą jakieś konsekwencje. Czy mogę to traktować jako przepowiednię dla świata realnego? Pewnie nie. Ale za to na sto procent dziś z żoną będziemy oglądać Lazarusa. Zaciekawił mnie niemiłosiernie. Takim oto sposobem docieramy do pierwszego miejsca i tu bez niespodzianek, bo pewnie każdy się tego spodziewał. Na podium stoi Fire Force sezon trzeci. Pod jakim kamieniem kryła się ta seria, że dopiero przy trzecim sezonie o niej usłyszałem i zacząłem nadrabiać. Aktualnie kończę pierwszy sezon. Jest ciekawa, powiedziałbym nawet, że enigmatyczna miejscami, a dla niezaznajomionych z produkcją spontaniczne spalanie ludzi, chaotyczne zjawisko, które nęka ludzkość od lat, losowo przekształcając zwykłych ludzi w płonące, gwałtowne stworzenia, podczas gdy stworzenia te składają się na relacje pierwszego pokolenia, drugie i trzecie stało się znane jako pirokinetycy. Aby zwalczyć piekielne zagrożenie i odkryć przyczynę, Tokijskie Siły Zbrojne, Agencja Ochrony Ognia i Święty Kościół Sol, domyślam się, że solarny, wydał odpowiedź: specjalne siły pożarne. Młody i chętny pirokinetyk trzeciej generacji Shinra Kusakabe, nazywany śladami diabła ze względu na swą wybuchową zdolność do zapalania stóp do woli, zostaje członkiem żywej specjalnej straży pożarnej ósmej Brygady. Opierając się na obowiązku brygady, by zgasić płonących i położyć duszę na odpoczynek, Shinra jest zdeterminowany, aby stać się bohaterem, który uratuje życie zagrożonym przez terror płomieni.
Nie jest to jednak gra bohatera, którą wyobrażał sobie Shinra. Straż pożarna to zepsuty bałagan walczących ze sobą nawzajem brygad. Nienormalne obserwacje piekielnych rosną w całym Tokio, a mroczna grupa twierdzi, że ma odpowiedź na dziwny ogień, który spowodował śmierć rodziny Shinry sprzed dwunastu lat. Lecz coś tam też wspomnieli, że jego brat żyje? W obliczu wielu przeszkód w siłach ognia i poza nimi Shinra walczy o odkrycie prawdy stojącej za płonącymi tajemnicami, które trzymały go w ciemności. Jak już znacie całą piątkę najbardziej oczekiwanych anime według strony MyAnimeList, to ja lecę odpalać za chwilę już drugi sezon Fire Force, a wy powiedzcie mi, które z tych serii najbardziej do was przemawia? Jak takie miejsca mają dane serie na MyAnimeList, to jakie mają u was w głowie?